Siema, witam wszystkich, z tej strony Ewo. Dzisiaj chciałem wam przedstawić serwer Survival plus Frakcje. Jest ze mną Paweł Q, Heat Admin, Mateusz 727X Admin, no i Rasm Admin. Jest ze mną również Ujkami mój kolega.
To jest
A dzisiaj w tym filmie będziemy przedstawiać serwer, na który chciałem zaprosić graczy premium i no premium. A więc zaczynajmy. Tak, tu jest spawn. Jest również portal do Netheru. Ender chesty stoją. Jest również enchant. Kowadła. Co wam tu jeszcze wstawić?
Uuu.
Jest linia PvP.
Co tam, Maciej? Co?
Również można zakupić VIP-a
Nie zazwyczaj, ale.
i mieć właśnie swoją budowlę, tak jak tutaj gracz ma. Budowlę swoją no, dla VIP-ów, tutaj kolega podpowiada. No i co? Chciałem wszystkich zaprosić na serwer. Serwer jest dopiero utworzony. Z tego, co słyszałem, ma około 2 dni.
No.
Na serwerze gra około tak 10-15 osób.
Dobra. Masz ten? Dobra.
Serwer ma 35 slotów. Jest dużo różnych fajnych eventów. Jest naprawdę miła atmosfera, mili admini. No i oczywiście będą lepsze budowle. A więc chciałem zakończyć mój film i zaprosić Was na najlepszy server Survival plus frakcje. IP oczywiście podam w opisie. No a więc dziękuję i żegnam wszystkich.